Witaj w miejscu, gdzie słowa stają się paliwem. To nie jest zwykły podcast, to nie jest zwykła lista afirmacji. To jest ogień, to jest energia, którą możesz wpuścić do swojego życia, jeśli tylko masz odwagę. Za chwilę usłyszysz afirmacje, z których korzystają najmocniejsi. Ludzie, którzy biegną setki kilometrów, kiedy inni zatrzymują się po kilku. Wojownicy życia, którzy idą dalej, gdy większość dawno by odpuściła. Maratończycy, ultrasi, sportowcy o żelaznych głowach, oni wiedzą, że zwycięstwo rodzi się w umyśle. I właśnie takie słowa powtarzają. Ale uwaga, to, co usłyszysz, nie jest dla każdego. To afirmacje Shigeru, potężne, surowe, mocne. One nie głaszczą, one uderzają prosto w serce i w głowę. Słuchasz ich na własną odpowiedzialność, bo kiedy raz je wpuścisz, nie będziesz już taki sam. Jeśli naprawdę chcesz więcej siły, więcej dyscypliny, więcej ognia w sobie, zostań. Bo to jest moment, w którym zaczyna się twoja transformacja. To jest ten czas, kiedy twoje słowa staną się twoją bronią. Oddychaj głęboko, skup się, bo za chwilę usłyszysz coś, co może rozpalić w tobie energię, której istnienia nawet nie przeczuwałeś. To nie jest zabawa, to jest droga dla wybranych. Jeśli jesteś gotowy, zaczynamy. Zwycięstwo leży tam, gdzie strach i ból. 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 Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Motywację możesz sobie o dupę potłuc, bo motywacja pojawia się i znika. Ale kiedy jesteś naprawdę zdeterminowany, kiedy masz napęd, wszystko co przed tobą zostaje zdemolowane. Wszystko zaczyna być osobiste.
Motywację możesz sobie o dupę potłuc, bo motywacja pojawia się i znika, ale kiedy jesteś naprawdę zdeterminowany, kiedy masz napęd, wszystko, co przed tobą, zostaje zdemolowane. Wszystko zaczyna być osobiste. Motywację możesz sobie o dupę potłuc, bo motywacja pojawia się i znika, ale kiedy jesteś naprawdę zdeterminowany, kiedy masz napęd, wszystko, co przed tobą, zostaje zdemolowane. Wszystko zaczyna być osobiste. Motywację możesz sobie o dupę potłuc, bo motywacja pojawia się i znika, ale kiedy jesteś naprawdę zdeterminowany, kiedy masz napęd, wszystko, co przed tobą, zostaje zdemolowane. Wszystko zaczyna być osobiste. Dziś ludzie są tak słabi, że ich wolę możesz złamać w ułamku sekundy. Obecne młode pokolenie poddaje się chwilę po tym, jak zacznie. Tak łatwo być dziś wielkim, bo ludzie są tak cholernie słabi. Jeśli masz w sobie choćby gram twardości, samodyscypliny, choćby ciut umiejętności robienia rzeczy, na które nie masz ochoty, to masz nadzwyczajną przewagę. Ja na przykład nie cierpię biegać. I szlag mnie trafia, jak ludzie pytają, to po co w takim razie biegasz? O czym ty kurwa mówisz? Jak to po co biegam? Bo na tym polega życie, że nie zawsze robisz to, na co masz ochotę. To właśnie dzięki temu stałem się kimś. Dziś ludzie są tak słabi, że ich wolę możesz złamać w ułamku sekundy. Obecne młode pokolenie poddaje się chwilę po tym, jak zacznie. Tak łatwo być dziś wielkim, bo ludzie są tak cholernie słabi. Jeśli masz w sobie choćby gram twardości, samodyscypliny, choćby ciut umiejętności robienia rzeczy, na które nie masz ochoty, to masz nadzwyczajną przewagę. Ja na przykład nie cierpię biegać. I szlag mnie trafia, jak ludzie pytają, to po co w takim razie biegasz? O czym ty kurwa mówisz? Jak to po co biegam? Bo na tym polega życie, że nie zawsze robisz to, na co masz ochotę. To właśnie dzięki temu stałem się kimś. Dziś ludzie są tak słabi, że ich wolę możesz złamać w ułamku sekundy. Obecne młode pokolenie poddaje się chwilę po tym, jak zacznie. Tak łatwo być dziś wielkim, bo ludzie są tak cholernie słabi. Jeśli masz w sobie choćby gram twardości, samodyscypliny, choćby ciut umiejętności robienia rzeczy, na które nie masz ochoty, to masz nadzwyczajną przewagę. Ja na przykład nie cierpię biegać. I szlag mnie trafia, jak ludzie pytają, to po co w takim razie biegasz? O czym ty kurwa mówisz? Jak to po co biegam? Bo na tym polega życie, że nie zawsze robisz to, na co masz ochotę. To właśnie dzięki temu stałem się kimś.
Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Jedynym sposobem dotarcia na drugi, lepszy brzeg jest cierpienie w celu wzrastania. Musisz cierpieć, by rosnąć. I to ty musisz zainicjować tę podróż. I może być cholernie ciężko, ale musisz to zrobić. Motywację możesz sobie o dupę potłuc, bo motywacja pojawia się i znika. Ale kiedy jesteś naprawdę zdeterminowany, kiedy masz napęd, wszystko co przed tobą zostaje zdemolowane. Wszystko zaczyna być osobiste. Wierzę w to, że jesteśmy tu w konkretnym celu i nie da się od niego uciec. I nie ma znaczenia, czy wierzysz w jakiegoś Boga, w coś innego czy w siebie samego. Nie możesz zejść ze swojej ścieżki, bo ta ścieżka prowadzi cię do punktu, w którym masz pomóc innym ludziom. Więc jeśli, dla przykładu, odskakuję ze ścieżki na bok, bo tak akurat jest łatwiej, rozpierdalam tym samym cały życiowy proces. Tak nie można. Musisz iść swoją ścieżką, bo tylko wtedy możesz zatrzymać się, odwrócić i pomóc ludziom idącym za tobą. Więc moje najnowsze zadanie, moja obecna droga to zawrócenie i pomaganie tym, którzy bez przerwy pytają, ale jak? Ale jak? Ale jak? Bo oni błędnie sądzą, że musisz wywodzić się ze wspaniałej rodziny, opływającej w wiedzę, pieniądze i ukończyć elitarne szkoły, by móc odnieść sukces. Ale moja droga to przekonanie ich, że jest inaczej, że możesz odnieść sukces nie mając niczego poza wiarą i tlenem. Jestem tutaj, by im powiedzieć, że chuja im potrzeba, by sięgnąć po wielkość. Wierzę w to, że jesteśmy tu w konkretnym celu i nie da się od niego uciec. I nie ma znaczenia, czy wierzysz w jakiegoś Boga, w coś innego czy w siebie samego. Nie możesz zejść ze swojej ścieżki, bo ta ścieżka prowadzi cię do punktu, w którym masz pomóc innym ludziom. Więc jeśli, dla przykładu, odskakuję ze ścieżki na bok, bo tak akurat jest łatwiej, rozpierdalam tym samym cały życiowy proces. Tak nie można. Musisz iść swoją ścieżką, bo tylko wtedy możesz zatrzymać się, odwrócić i pomóc ludziom idącym za tobą. Więc moje najnowsze zadanie, moja obecna droga to zawrócenie i pomaganie tym, którzy bez przerwy pytają, ale jak? Ale jak? Ale jak? Bo oni błędnie sądzą, że musisz wywodzić się ze wspaniałej rodziny, opływającej w wiedzę, pieniądze i ukończyć elitarne szkoły, by móc odnieść sukces. Ale moja droga to przekonanie ich, że jest inaczej, że możesz odnieść sukces nie mając niczego poza wiarą i tlenem. Jestem tutaj, by im powiedzieć, że chuja im potrzeba, by sięgnąć po wielkość. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie.
Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Co jest najpewniejszym motywatorem do głębokiej osobistej zmiany? Ból. Ludzie najbardziej zmieniają się pod wpływem bólu. Powiem więcej, ludzie zmieniają się jedynie pod wpływem bólu. Co jest najpewniejszym motywatorem do głębokiej osobistej zmiany? Ból. Ludzie najbardziej zmieniają się pod wpływem bólu. Powiem więcej, ludzie zmieniają się jedynie pod wpływem bólu. Co jest najpewniejszym motywatorem do głębokiej osobistej zmiany? Ból. Ludzie najbardziej zmieniają się pod wpływem bólu. Powiem więcej, ludzie zmieniają się jedynie pod wpływem bólu.